Buongiorno ekipa. Dobra, słuchajcie, robię ostatnie podejście do tego, ponieważ chyba czwarty raz już to nagrywam. Albo się przejęzyczyłem, albo żem się zaciął. Kurczę, chyba nie jest dane mi nagrywać te vlogi, ale dobra, słuchajcie, kiedyś na Instagramie dałem ankietę, czy nagrać taki vlog, filmik, czy warto trenować, czy warto być taką osobą indywidualną, wyglądającą inaczej niż wszyscy wokół was, czy ludzie, jak was ludzie mogą później odbierać, czy będziecie mieli raczej takie pozytywny odbiór, czy negatywny, to jak do was będzie podchodził. I dzisiaj po części odpowiem z takiego własnego doświadczenia. Wy możecie mieć inne. I też zaraz wam powiem, od czego to po części też według mnie zależy. Główna sprawa od tego, czy naprawdę chcecie trenować, bo jeżeli macie coś takiego, że podobają wam się jakieś tam sylwetki, czy to kobieta, czy facet, i chce naprawdę poprawić tą sylwetkę, czuje ten flow do tego, że idzie na trening, że jest zajarany, że go to cieszy, te dodatkowe kilogramy, on się tym jara, wytrwacie w tym i kurwa róbcie to. A jeżeli robicie to tylko, bo na przykład, nie wiem, kolega, koleżanka zaczęli ćwiczyć, są dobrze zbudowani, albo już długo ćwiczą, są dobrze zbudowani i mają wokół siebie takie towarzystwo, które im schlebia i wy to widzicie, że o kurwa, skaczą koło niego, on się cieszy jakimś tam powodzeniem i tak dalej, szacunkiem i tylko robicie to po to, albo po to, żeby się komuś przypodobać, nie wiem, kobiecie, swojemu facetowi, ponieważ ostatnio nawet napisał do mnie facet, czy mógłbym mu rozpisać trening, żeby on się swojemu facetowi podobał bardziej, ponieważ jego facet wygląda dobrze i on też chce wyglądać dobrze, tak żeby jego facet był z niego zadowolony. Każdy ma swoje podejście. I jeżeli takie podejście będziecie mieli, że chcecie się komuś przypodobać, darujcie sobie to, bo to nie jest dla was. Wydacie pewnie troszeczkę kasy po to tylko, żeby kupić jakieś tam odżywki, ubrania i za chwilę rzucicie to w kąt i będzie z tego lipa. A jeżeli macie coś takiego, że nie wiem, Patrzycie na jakiś film, na gazetę, na filmy na YouTubie, oglądacie jakieś podcasty i was to ciekawi? Spróbujcie. Bo okej, niekiedy jest tak, że ktoś jest bardzo zajarany na początku i później to wychodzi jak wychodzi. Róbcie to. Jeżeli w drugą stronę, darujcie sobie. Darujcie sobie to, zajmijcie się czymś innym. I teraz sytuacja taka. Podam tutaj przykłady na własnym doświadczeniu. Moja rodzina po części nigdy nie akceptowała tego, że ćwiczę, że jestem duży, większy. Nie jestem duży, bo są dużo więksi oczywiście, że ćwiczę, ponieważ ja wywodzę się raczej z takiego domu, z gospodarstwa. Tam najważniejsza była praca w polu, porządek w domu, praca w ogrodzie i tak dalej. Raczej takie rzeczy, które coś dla siebie, nie było nigdy raczej czasu na takie coś. Ale ja nie wiem, jak patrzyłem, głównie jak oglądałem jakieś tam filmy, gazety i tak dalej, jak widziałem te sylwetki, ja pierdolę, ja normalnie patrzyłem jak posągi. I miałem koło siebie sąsiada, który wyglądał fenomenalnie. Pozdrawiam Cię, Krzysiu, od Ciebie się to wszystko zaczęło. I ja pomyślałem, chcę to robić. I to była zima, nie zima. Ćwiczyliśmy w piwnicy, myśmy mieli tylko ławeczkę. Ja później pospawałem tylko dwa takie bloki, żeby było gdzie sztangę odstawiać do przysiadów i robiliśmy, czy to była zima, czy to było lato, czy to było w chuj ciepło, czy w chuj zimno, trenowaliśmy w kurtkach, w rękawiczkach, z nas parowało, ale kurczę, człowieka cieszył ten trening, tak go to jarało, ta kreatyna, ja pamiętam, kreatyna, przeterminowana kreatyna tak kopała, że mnie do dzisiaj nic tak nie kopło, albo nie wiem, czy kojarzycie z Mega Abola, taki Gainer 737. Ja wziąłem, to było bardzo tanie, to chyba coś 50 zł kosztowało za 3,5 kilo. Myśmy to kupowali. Ja to chyba, nie wiem, to 3,5 kilo to chyba w tydzień zjadłem. Tak kurwa rosłem, tak siła, ja byłem tak zajarany, że wiedziałem, że to jest to, co chcę robić. A słuchajcie, i nigdy do dzisiaj, nawet ostatnio od mamy usłyszałem, co ty to robisz? Nie przesadzasz z tą kulturystyką? Nigdy sobie nie pozwoliłem, żeby ktoś mnie kurwa tak przydeptał do ziemi, Żeby tak kurwa zniweczył to moje myślenie taki, każdy będzie miał gorsze chwile, różne, no są różne sytuacje, ale nigdy nie pozwoliłem sobie, żeby to, co uwielbiam robić, żeby ktoś mi się w to wpierdalał. Okej, nie zawsze komentowałem to w taki sposób, jaki bym chciał, bo niekiedy nie wypada rodzinie powiedzieć niektórych rzeczy, albo coś odpyskować, albo zagadywać się w troszeczkę konkretniejszy sposób, ponieważ niektórzy ludzie nigdy tego nie zrozumieją. No i to jest taki aspekt raczej bardziej negatywny. No i powiem Wam, że to, jakie Wy głównie będziecie mieli podejście do tego, to zależy, czy w tym wytrwacie, czy będziecie to kochać, czy utrzymiecie się w tym własnym takim samozaparciu. Druga sprawa. Słuchajcie, czy bycie większym albo takim wysportowanym, czy takim, gdzie ściągniesz koszulkę na plaży, czy idziesz, nie wiem, w jakimś tam bezrękawniku i wyglądasz, że ćwiczysz na potężniejszego, większego albo ogólnie masz zajebistą sylwetkę, czy zawsze się spotkacie z aprobatą? Nie. Kwestia też zależy, jakimi ludźmi wokół siebie się otaczacie, bo słuchajcie, bardzo często będzie tak, że pójdziecie na głupią kawę, do restauracji, gdziekolwiek i uwierzycie, dobra, do restauracji nie pójdziecie pod koszulku, ale na przykład, nie wiem, na głupie jakieś jedzenie na szybko, do centrum handlowego, czy gdziekolwiek zjeść jakiegoś po drodze coś, zatrzymać się na stacji, w trasie. I bardzo często będziecie się spotykać z sytuacją taką, że ktoś was zaczepi albo będzie szukał zaczepki. Ja stałem na bramce dość spory czas i kurwa nigdy nie było tak, żeby ktoś nie próbował ze mną zaczepki. Nigdy. Zawsze ktoś się próbował zmierzyć. To było koszmarne. Ja dyskotek nienawidzę. Ja jeszcze pamiętam, zanim też stałem na bramce, jak gdzieś byłem na jakiejś dyskotece, zawsze kurwa ktoś szukał zaczepki. Ktoś się chciał zmierzyć, albo głupie siłowanie na rękę. Takim, nawet nie próbujcie tłumaczyć, że jesteście kulturystami albo że ćwiczycie i nie siłujecie się na rękę, bo to jest całkowicie inna rzecz, bo oni i tak tego nie zrozumieją. Tacy ludzie tego nie zrozumieją. Musicie zdawać sobie z tego sprawę. Bardzo często będziecie podejrzewani o branie sterydów. O kurwa, że jesteście tępymi ludźmi, który nie potrafi nic zrobić, tylko kurwa wykrzyczeć, Głupi, że ma pustkę w głowie. Bardzo często tak będzie. Musicie się na to przygotować. I niestety nie zawsze spotkacie się z aprobatą. Albo słuchajcie, jak pójdziecie gdzieś na rozmowę o pracę, też mi się tak zdarzyło. I byłem ubrany w koszulkę w krótkim ramieniu, ja byłem od razu skreślony, ponieważ jestem większy i oni nie szukali takich pracowników, ponieważ myśleli, że jestem zaczepą, jestem inteligentny. Uwierzcie, bardzo często spotkacie się z tym stwierdzeniem. I bardzo szybko ta rozmowa się wtedy zakończyła. A znowu będziecie mieli tak przyjemne sytuacje, na przykład tak jak ja ostatnio chodzę do sklepu, pamiętam, byliśmy z Natalią tam w jakimś parku i tylko poszedłem wodę kupić i stał za mną pan w kolejce i tak patrzy na mnie, tak patrzy. Mówię, kurczę, dużo się ćwiczy, no. Mówię, no coś tam ćwiczę, bo nie lubię, ja nie lubię ogólnie rozmawiać, czy to w towarzystwie i tak dalej, na temat kulturystyki, treningu i tak dalej, ponieważ wiem, że ja mam swoje podejście i nie każdy musi się z tym zgadzać. Ale wracając i podchodzi pan, dużo się ćwiczy, no mówię, coś tam ćwiczy. No, coś tam ćwiczy, no. Rewelacja. Uwielbiam ludzi, którzy robią coś ze sobą, którzy ćwiczą. I bardzo często też tak będziecie mieli, jeżeli macie wokół siebie na przykład swoją kobietę, jak już macie rodzinę, która was w tym wspiera, cieszcie się, róbcie to. Ja uważam, że kulturystyka, trening, w ogóle siłowy, jakakolwiek pasja, to jest coś wspaniałego. Mnie bardzo dużo kulturystyka nauczyła, dała mi bardzo wiele. Oczywiście też powiedzmy sobie, że kulturystyka to też nie jest do końca, no nie, to nie jest bardzo zdrowe. No, na stopniu zawodniczym ze zdrowiem może nie ma to aż tak wiele wspólnego, ale ćwiczenie dla siebie, poprawienie tej sylwetki to jest coś zajebistego, coś, co da wam taki motor napędowy, gdzie będziecie chcieli to robić, gdzie da wam taki napęd do życia, gdzie jak będziecie mieli chujowy dzień, gdzie pójdziecie sobie na trening, to albo się wam poprawi, albo przynajmniej zajmiecie czymś głowę na chwilę, gdzie nie będziecie o tym myśleć, o chujowych rzeczach. Bardzo często tak jest. Nie zawsze się wam będzie chciało, ale to jak ze wszystkim. Do pracy musimy chodzić. Nie zawsze się nam chce, ale musimy.
Dobra, myślę, że tyle przekazałem. I słuchajcie, przede wszystkim to jest takie moje własne, takie prywatne podejście do tego. Każdy z Was będzie miał może inne, może zacznie z innego powodu. Powodów może być wiele, poprawa samopoczucia, takie poprawa dowartościowania się samego dla siebie, nawet nie mówię o innych, albo na przykład ktoś dostanie nawet, słuchajcie, głupi wpierdol i zda sobie sprawę, ja pierdolę, przez takiego chłystka zostałem pobity, no nie, no coś muszę z tym zrobić. I niekiedy z takiej głupiej rzeczy naprawdę człowiek potrafi się wciągnąć. Ale jeżeli robicie to przez dłuższy czas i sprawia wam to przykrość, problem, odpuśćcie, róbcie co innego. Nie krzywdźcie siebie samych, znajdźcie sobie inną pasję, bo jest naprawdę dużo zajebistych innych rzeczy, które można robić. Ja na przykład kocham jeszcze do tego akwarystykę, mimo że nie mam akwarium, bo nie będę, chciałbym mieć akwarium duże, a nie będę brał tego do bloku. I kocham wędkarstwo. Z tym, że nie mam na nie w obecnym momencie czasu i tak. Ale czekajcie, bo teraz jeszcze wam coś pokażę, bo byłem specjalnie w tym piwnicy. Takie wspomnienie nasze. Patrz, nie wiem, czy kojarzycie. Kto z was kojarzy kiedyś te gazety? One były w Polsce jeszcze wydawane w 2004, 2003, 2005. Muscle, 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 Iron. I pamiętam, ta gazeta, 2004 czerwiec, to była pierwsza gazeta Rony. Tutaj masakra, normalnie fenomenalne sylwetki. Jay. To była pierwsza gazeta, którą kupiłem i już ćwiczyłem dość sporo, czyli minęło, czekaj, 15, 16, 17 lat. Już ćwiczyłem, mam, no to zaczynałem, jak miałem 13 lat. I kurwa, nikt mnie nie powstrzymał. Oczywiście każdy miał jakieś tam przerwy różne, ale nigdy chyba nie miałem przerwy dłuższej jak miesiąc. Nawet tam po operacjach i tak dalej, zawsze się robiło te nogi. Czy to jest zdrowe, czy nie, po prostu tak mam. I tyle. I róbcie to, bo może wy będziecie mieli kiedyś tak zajebiste wspomnienia, może ktoś od was będzie chciał was naśladować, albo podejdzie, pomoże mi pan, albo coś mi pan podpowie. To jest tak zajebiste, tak zajebiście motywujące, że jeżeli tylko macie ciągotkę do tego, to róbcie to, mimo że bardzo często napotkacie kłody pod nogi, bardzo często ktoś wam będzie wbijał, kurwa, taką szpilę w plecy, Będzie, kurwa, dużo ludzi wam będzie zazdrościło, dużo ludzi po prostu z natury tak ma, że kurwa to, co ty będziesz robił, to jest chujowe. Aby pierdolcie to, róbcie i tyle. Niekiedy olejcie, niekiedy jak ktoś robi, coś wam powie w wulgarny sposób albo zrobi, też nie dajcie sobie w pysk pluć, bo nie udajcie też, że jak ktoś wam pluje w twarz, to że pada deszcz. Sorry, skończyły się te czasy, nie dajcie sobie, ale też trzymajcie fason. Dobra, tyle. Myślę, że powiedziałem to takimi własnymi słowami. Nagrywałem to trzeci raz i chyba mi się to udało. Dobra, strzałeczka, sklejam następny blok. Już go normalnie ostatnio, jak właśnie ten dzień z tego, jak wygląda mój dzień w pracy i tak dalej, i powiem wam, kurwa, nagrywałem ten blok, złapała mnie policja, zjebało mi się auto. <clears throat> Piękny dzień. Dobra, kończymy. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało, czy kojarzycie te gazety, czy jest ktoś w ogóle, co kojarzy te gazety. Dobra, trzymajcie się, już jest wieczór w sumie, więc miłego wieczoru w razie czego. Strzałeczka.